Nie ukrywam, że czuję pewną bliskość z filmem Najgorszy człowiek na świecie. Najogólniej, najprościej mówiąc, ten film to takie rozważania o tym, czy warto być w związku. W filmie rozważa zbliżająca się do trzydziestki dziewczyna, ja jestem zbliżającym się do pięćdziesiątki facetem, ale jak widać, rozważać można w każdym wieku. No i co z tymi związkami? Wchodzić czy nie? Na sto procent czy na pół gwizdka? Iść na kompromisy czy żyć po swojemu? Zrobić kolejny krok, założyć rodzinę, mieć dzieci? A jak się zacznie robić nudno, zdrada jest nieuchronna, czy można przetrwać kryzys? Nasza główna bohaterka ma jeszcze trochę innych rozkminek, na przykład takich, co robić w życiu, kim być, jak zarabiać pieniądze, leczyć, a może robić zdjęcia, a może pisać. Warto by się na coś zdecydować, a może nie warto. Może da się tak próbować przez całe życie. Jeśli też macie takie dylematy w życiu, to kto wie, być może ten film do czegoś wam się przyda. A jeśli nie, jeśli dla was wszystko jest jasne i klarowne, to może chociaż dobrze będziecie się bawić.
Og da, hvis du er glad i meg, hvis du elsker meg, så da fikser vi alt det andre.
Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke.